Pysznie.
Tak.
No.
Pysznie.
Pyszny. Tost z masłem. No.
No, kanapka z chlebem, jedziemy, kończymy przygodę dziesięcioletnią w Wocie, znaczy naszą w sumie dziesięcioletnią, Andrzeja trochę krótszą, ale minimalnie krótszą. Czas na, z mojej strony, 9629 bitwę. 10 lat, 2 miesiące i 3 dni po założeniu konta. Ja pierdolę.
10 lat, 6 miesięcy i 26 dni od założenia konta.
No.
Ja mogę powiedzieć tyle, że 8,5 roku.
No, też było to potężnie.
Alright. A zatem linia
Kurwa.
A zatem...
Mannerheima będzie tą ostatnią.
Linia Mannerheima. No to jedziemy.
Dobrze, mi się nawet podoba ta mapa, więc git.
Mi też.
To tylko pytanie brzmi, gdzie jedziemy.
Ja pojadę tutaj na wzgórze, będę was osłaniał.
Dobra. A my Andre gdzie?
Okej, no to... No tam, gdzie ty jedziesz teraz, no. Czyli te 60 TP i tak dalej.
No dobra. Okej. Dobra. Zobaczymy, co się stanie. Nostalgia trochę łapie, ale z drugiej strony jak sobie właśnie pomyślę, że zmarnowałem na tą grę 10 lat życia w godzinach, to prawdopodobnie między 800 a 1300 godzin to o matko. Mdli.
Mdli, tak.
No. Przynajmniej jestem szybkim czołgiem. 52 na godzinę jadę, mimo że jest to ciężki skurwol.
No jest się czym chwalić.
Taki... Jest to prawda pewna.
Uwaga, foch, prawa.
Zaraz ja strzelę ci, zaraz focha.
Dobra, to jeszcze
<laughs>
<laughs>
na niższej pozycji.
Beka.
Spokojnie.
No. Gdzie ty, Andrea? A, ty jeszcze z tyłu, Andre? Dobra. Nie poganiam, wiesz.
Tak.
Co jest?
O, Krzysztofie, trochę się...
Aha. No tak, to jest właśnie ten foch.
To jest WOT, moi drodzy.
To jest WOT.
To jest wolno. O, dobra, dobra.
O, jeszcze coś we mnie...
Dobra, jebać tą grę.
Jakie to jest po prostu piękne.
Jebać tą grę już. I tyle.
Ile minęło? 80 sekund.
<laughs>
80. I to mniej więcej jest podsumowanie mojej gry w
Anders odwrót.
To jest WOT w dzisiejszym stanie rzeczy, tak.
Wocie. Tak.
Team Polak.
Team Polak.
Idiot.
XD. Nie, ale serio, to jest...
Nie, dajcie mi chociaż kogoś strzelić, błagam. Chociaż raz.
Mniej więcej tak wyglądało większość tych moich bitew. 80 sekund i mnie po prostu już nie ma.
Oczywiście.
Strzał. Strzał. Nie ma co po tobie zbierać. Dostajesz cepa i gleba. Witamy w World of Tanks.
No. I do widzenia, i do widzenia. No. Patrzę sobie z perspektywy. No i przegramy to. Jest! Nie
No tak.
Oczywiście, oczywiście, moi drodzy państwo.
będziemy mieli 100% tej. No. Jestem niemal pewny, że za chwilę od przodu się ktoś jebnie.
A tam. Na pewno.
A bo nas hejtował ten typ. Okej, dobra. <laughs> Nie, bo sobie przypomniałem, że to Lis jeździ tym T110E3.
Ty no kurwa, co jest?
Co?
Nic, nic.
Jakoś tak śmiesznie jedziesz.
Jakieś problemy techniczne.
No właśnie, bo nie mogłem wykręcić, wiesz?
A. No proszę.
O, jeszcze czego.
Nie mogłem do tyłu pojechać w ogóle, a chciałem. Ty tam, Anders, nie wiem, skitrany?
No, czołg, tak, czołg telewizji polskiej, proszę bardzo. Atakuje tutaj.
70 T57 Heavy utonął. Sojusznik utonął.
TVP. Czołg telewizji polskiej znowuż właśnie utonął elegancko.
A to <laughs>
Jacek Kurski zmarł.
To właśnie tamten.
Aha, Jacek Kurski już nie będzie płacił.
Tak.
Nie no,
<laughs>
Tak, nie no, zdecydowanie. No, super.
o Boże święty.
Super.
Ale super.
Ale wpytę.
Prawda. No tak!
Ten sam gość, co nas właśnie te hejtował, to właśnie ten, co utonął, ten w TVP.
Jebem mater wargame.
No. No.
Język.
Mordo.
A, już został rozwalony ten FV, no dobra. Wszystko
Mordo.
Tak.
jasne.
Pruje się kondor.
Podobnie jak za chwilę resztki naszej godności z 2 do 6.
Ta.
Tak.
O 3 do 6.
Nie, nikt teraz...
O je... <laughs> Rykoszet.
Nie!
Nie, to jest kolejny symbol tego gówna. Rykoszet, rykoszet.
Dobra.
Nie przebito pancerza, nie trafiono w pancerz.
Tak.
A ten od przodu.
Albo nie trafiono w osłonę, co jest w ogóle też czymś wspaniałym. Co to w ogóle znaczy nie trafiono w osłonę?
Aha.
Jaką osłonę ja?
Jaką osłonę, kurwa?
Pussy Kurac Wargame.
Ale Wargame to w ogóle... To jest w wocie, tak? To jest ten Wargame, tak? O, Anders, dobrze, żeś wyjebał.
Czy ja...
Dobry.
No.
Aha, tylko mi nie zaliczyło się po lewo, nie?
Proszę.
<laughs> Okej.
Aha. No to...
Ale coś tam poszło chyba, mam nadzieję.
Świetnie.
No, coś poszło, coś poszło.
Laser, spróbuj wygrać bitwę za nas.
Okej.
Krzysztofie, dlaczego miałbym to robić?
Dobrze, mamy.
Oh my god.
Oh my god! No.
Raz jeden dobrze mi wyszedł ten tekst i nie jestem w stanie go więcej razy powtórzyć. Kurna. Oh my god.
Dobrze, blokuj, blokuj tutaj armadę.
No, staram się właśnie. A, bo tu... Aha.
Oj, się rozbił.
Rozbił się.
No,
Ty patrz, ile się typów rozbiło.
Dobrze.
Dwóch się rozbiło, jeden utonął. Co tu się dzieje w ogóle? W co ja gram?
no właśnie.
Welcome to Jack.
Welcome to Jackass! Tak. <laughs>
No tego jeszcze trzymam kciuki, aby tak było.
Jak ta gra to jest jeden wielki scam.
No tak, to jest scam. To jest gra z Wish.com.
Tak.
<laughs>
Dobrze, że nie jest płatna.
No.
O, czekaj, od twojej prawej będzie jechał. Gnojok.
Tak jest, tak jest.
Gnojec.
Kurwa, nie trafiono w pancerz, panowie.
Nie trafiono w pancerz. O Boże, jakie to jest cudowne. I jesteś ostatni przy ten, superowo. Myślę, że się bardzo cieszysz z tego faktu.
Dziękuję.
No i ty.
Tak, cieszę się niezmiernie.
Dobrze.
No.
No.
Nasze 100% zwycięstw na dziesiątkach zostało właśnie spektakularnie zmarnowane.
Bardzo.
Ok.
No, kurde.
Co z tego?
Jakie mamy obserwacje końcowe jeszcze co do tej bitwy, a i również co do tej naszej przygody kilkuletniej w Wocie?
Ode mnie coś oczywiście z serwera.
Ja powiem tak, ja czuję kompletną apatię. Nie mam wyjebane w to, że przegraliśmy tą bitwę, mam wyjebane w to, że nie mamy 100%, bo nic mnie w tej grze już nie interesuje. Ja w tym momencie sprzedaję czołg na swoim 10. tierze.
Aż tak? Łamatko.
No, dlaczego? Bo mi nie zależy. No po prostu mam wyjebane. Do magazynu nie zwolnij. 3 miliony przynajmniej dostanę.
No.
Może sobie kupię coś za to ładnego.
Tak, by później tego nie wykorzystać, bo gra będzie odinstalowana.
Dokładnie.
No.
Czekaj, jeszcze dwa czołgi sprzedam i będę miał, nie będę mógł scrollować w wyborze czołgów, będę ich miał tak mało. Coś trzeba.
Ua.
Muszę czystki w garażu.
Coś trzeba. Czystki trzeba zrobić, tak.
Tak, porządkujemy.
Ale dobra, znaczy kiedyś może był czas, kiedy te zwycięstwa czy porażki nas obchodziły.
Czyli porządkuję. Wtedy, kiedy czuliśmy, że przynajmniej coś robiliśmy w tej bitwie.
Teraz, no, że zdążamy do jakiegoś celu, a tym celem był ten 10.
No.
tier. No i po zdobyciu 10.
Ja.
tieru, no to trochę straciło to wszystko na sensie.
Trochę straciło to sens, tak, Andrzeju, tak.
Niestety tak.
Więc mówię tutaj w grze bye bye również.
Niestety.
<clears throat> I tak.
Tak jest, tak jest.
No to koniec.
No. Uff. No nic. No to chyba czas rozwiązywać ten Pluton.
Chyba czas.
Do widzenia, Plutonie. Do widzenia, Wocie. Miło było, co prawda tylko przez pierwsze, nie wiem...
Cześć.
Nie, do 2020 jeszcze dawało się grać, a później to już tam gówno i coraz gorzej tylko było z tym Wotem.
Przez parę momentów.
Ja w tym momencie, proszę Państwa, WOTA zamykam, idę do Do programy i funkcje.
Plików.
Tak jest. Znaczy nie, najpierw programy i funkcje, bo jeżeli tam się właśnie do panelu sterowania, albo czekaj, aplikacji i funkcje.
Do panelu sterowania.
O, to jest to.
Odinstaluj program masz tego.
Odinstaluj program, no więc właśnie odinstaluj zarówno World of Tanks, jak i Wargaming. I tyle.
Tak.
Linia Mannerheima naszą ostatnią.
Na to wychodzi, no.
Tak.
Zapamiętajmy.
Zapamiętajmy to.
No. I tyle, tylko niech mi teraz jeszcze aplikacje i funkcje się O, dobra, załadowały się. Ej, gdzie ja mam te główne? World of Tanks.